Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Ciekawa jestem, co odpowiedziałbyś na pytanie, ile potrzeba do szczęścia? I jakie teraz w Twojej głowie pojawiają się odpowiedzi? Czy mówisz sobie, że do szczęścia potrzebujesz dobrej pracy, rodziny, przyjaciół, dobrze zagospodarowanego czasu wolnego, spędzanego tak, jak sobie to wymarzysz? Czy szczęście warunkujesz tym właśnie, że coś się wydarzy, że coś będziesz posiadać, coś zdobędziesz? Czym jest dla Ciebie szczęście? I tak naprawdę ile do tego szczęścia potrzeba? Może spójrz na to trochę w inny sposób, bo prawdopodobnie masz rację, że wiele z tych rzeczy wpływa na Twoje szczęście. Ale jeżeli zabraknie tego, o czym zaraz Ci powiem, to nawet jeżeli będziesz miał dobrą pracę, będziesz w związku, będziesz osiągać kolejne cele, to być może tego szczęścia nie docenisz. Bo do szczęścia wydaje mi się, że potrzeba przede wszystkim akceptacji. Akceptacji samego siebie, takim jakim się jest, ale bez takiego pobłażania, nazwijmy to, czyli akceptujesz siebie ze wszystkimi wadami, zaletami, ale też masz świadomość, że możesz wiele rzeczy jeszcze poprawić, podnieść jakość tego, tego życia, coś zadziałać, coś zmienić, czyli takim punktem wyjścia jest akceptacja. Tylko jeszcze raz podkreślę, nie takie pobłażanie, że jestem jaki jestem i tyle. Ale akceptuję i to jest taki pierwszy krok do tego, że, że coś można zmienić. Ale też tutaj chodzi o taką akceptację nie tylko wobec samego siebie, ale również akceptację wobec tego, co się dzieje w Twoim życiu. Czyli akceptujesz to, co Ci się przydarza, to, co, co ma miejsce i akceptujesz też, że na wiele rzeczy nie masz wpływu, że one po prostu są takie, jakie są, nie zmienisz pewnych rzeczy na, na siłę, bo możesz się denerwować na sytuację polityczną, na to, że ktoś ma takie, a nie inne poglądy, że tobie coś takiego, a nie innego się przytrafiło. Po prostu zaakceptuj. Zaakceptuj te rzeczy, na które nie masz wpływu, a to, co możesz, to zmieniaj, ale zawsze miej na, do tego takie podejście bardziej racjonalne, nie emocjonalne, czyli zaakceptuj I zmieniaj to, co możesz, na co masz wpływ, a to, na co nie masz wpływu, po prostu pozostaw. Bo to będzie miało wpływ na Twoje emocje, na Twoją energię, a jak już być może wiesz, jeśli oglądałeś wcześniejsze odcinki, to emocje, energia są bardzo mocno związane z tym, jak Ty będziesz osiągać, realizować swoje cele. Kolejna rzecz, która ma duży wpływ na to szczęście i na to, ile tego szczęścia, ile potrzeba do tego szczęścia, to do szczęścia potrzeba na pewno wdzięczności. Wdzięczności za to, że chociażby po prostu, że jesteś, że masz to, co już zdobyłeś w życiu, za to, co osiągnąłeś. Wdzięczność też za swoje przyszłe plany. To jest trochę związane z akceptacją, czyli jesteś wdzięczny i akceptujesz to, co masz. I codziennie wieczorem możesz wymieniać pięć rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Wdzięczny za to, co się zadziało w twoim życiu, co miało miejsce, co ktoś ci powiedział. Za wiele rzeczy, nawet drobnych. To nie musi być coś wielkiego, dającego efekt wow, tylko nawet drobne rzeczy. A często nawet te drobne rzeczy budują właśnie to duże szczęście. Kolejna rzecz, która myślę ma duży wpływ na, na szczęście, to kontakt z naturą. Czyli kiedy tylko masz możliwość, chodź boso, idź na spacer do, do lasu. To jest bardzo ważne, żeby ten kontakt z naturą mieć, bo to cię wycisza, uspokaja i też pozwala ci inaczej spojrzeć na to, co się dzieje w twoim życiu. I właśnie dostrzec to, że, że jesteś szczęśliwy. Bo w tej ciągłej gonitwie za lepszą pracą, za większymi zarobkami, za tym, żeby coś mieć, posiadać, zapominasz, że ważne są takie proste rzeczy. I te proste rzeczy dostępne, one potrafią dać szczęście niekiedy trwalsze. Co nie znaczy, że należy uciekać od tego, żeby mieć lepszą pracę, żeby polepszać relacje, związki. Nie. Ale żeby pamiętać, że te proste rzeczy, które są, które ciebie otaczają, też dają ci szczęście. I jeszcze jedna rzecz, która myślę ma duży wpływ na to, ile tego szczęścia będzie, to jest uśmiech. Po prostu uśmiech. Im częściej się uśmiechasz, to chociażby z takiego punktu fizjologicznego zmienia się twoja gospodarka hormonalna i tego szczęścia jest więcej. Chociaż zdaję sobie sprawę, że w twoim życiu mogą się dziać rzeczy, które powodują, że no uważasz, że nie masz powodu, żeby się uśmiechać. To proponuję ci wywołać sztucznie ten uśmiech, żeby trochę oszukać ten organizm, żeby pomóc sobie inaczej spojrzeć na to wszystko, co cię otacza, a być może wtedy przyjdą do głowy zupełnie nowe rozwiązania, które dadzą ci wyjście z danej sytuacji. I co możesz zrobić? Po prostu długopis między zęby, poziomo i w ten sposób przez dwie minuty twój organizm zaczyna mieć poczucie, jakbyś ty się uśmiechał. Zmienia się wtedy twoja gospodarka hormonalna, więcej masz endorfin w krwi i odczucie, jakbyś się uśmiechał. Więc jeżeli na co dzień masz mniej tych powodów do, do uśmiechu, do radości, to w ten sposób możesz sobie pomagać, żeby poczuć na nowo tę radość, która daje szczęście. Więc te rzeczy, akceptacja, wdzięczność, kontakt z naturą, uśmiech, to jest bardzo potrzebne do, do szczęścia i tyle i aż tyle potrzeba do tego, żeby być szczęśliwym i żeby dostrzegać to, co się już ma. Żeby nie było to tylko takie poczucie, że od pewnych rzeczy zależy twoje szczęście, od pieniędzy zależy twoje szczęście, od tego, czy będziesz z kimś, czy nie zależy twoje szczęście. Zacznij od takich rzeczy, a potem te inne będzie ci zupełnie inaczej, zupełnie inaczej zaczniesz te pozostałe aspekty postrzegać i doceniać. Więc zacznij od tego, a potem myślę, że już będzie dużo prościej oceniać, co daje ci szczęście, a co nie. Cześć!